Halibuta. Też taki większy pani da.
Sponsorem Faktów Sportowych jest producent klimatyzatorów oraz pomp ciepła Kaisai dla domu i biura.
A ty co jeszcze? Chcesz coś?
www.kaisai.com.
No nie wiem, ja chciałem tej... Może tego karmazyna weźmiemy jednego?
Karmazyn też patrzyłam na to.
Hmm? Tak. No, smacznego, no.
Większego? Większego pani da.
Dzień dobry, dzień dobry. Wstęp dzisiaj był trochę inny.
Dzień dobry, dzień dobry. Do widzenia, do widzenia. Nagrywamy dalej. Idziemy na plażę.
Idziemy na plażę. Po drodze kupiliśmy sobie w takiej wędzarni lokalnej. W lokalnej wędzarni kupiliśmy sobie rybę. Spróbujemy wędzonego dorsza. Ciepły jeszcze dzisiaj był przygotowany. Możecie się odzywać, ale wiecie, nie o co chodzi. No i kupiliśmy sobie tą rybkę. Będziemy już tam nad morzem, to wam pokażemy, jak ona wygląda. Zapłaciliśmy za ten kawałeczek 23 zł.
Co?
Za rybkę, za tego dorsza wędzonego zapłaciliśmy 23 zł.
No.
No i co? No i śmigamy sobie tutaj, idziemy sobie takim, o,
Dzików nie ma w tym roku.
pomór świń podobno się to nazywa.
ASF podobno był, wszystkie wyginęły, nie ma w Krynicy dzików.
Aczkolwiek wiemy też inną informację, że podobno naturalną selekcję zrobili tutaj
I wyłapali coś, nie? Coś tam, nie wiem.
Więc nie wiadomo w sumie, o co tu chodzi, no ale tych dzików faktycznie nie ma, no były.
No ale
Tylko teraz, czy to nie będzie problem, jak za jakiś czas się pojawią znowu te dziki. Te się już tutaj nauczyły do człowieka, że nawet jeżeli szła locha z małymi, to nie zwracała uwagi.
nie zwracało uwagi.
Wszedł turysta, jeżeli nie zaczepiał, to nic nie było. Po prostu jeden koło drugiego przeszedł i tyle. A tutaj to...
No to była atrakcja Krynicy, a tak nie ma nic.
Także magnesy z dzikami. <laughs>
No zbudują się za 2-3 lata, będą odbudowane, nie? Tylko mówię, będą nowe znowu, więc...
No dobra, to teraz...
Ale tak dziwnie.
No dziwne, tak człowiek się nauczył, że zawsze gdzieś tam były.
<laughs>
No i sobie idziemy. Będziemy nad morzem, to wam potem tam się... Pokażemy tą rybkę. I pokażemy ile turystów dzisiaj. A na tą chwilę tyle. Wejście 30 na plażę. Tu jest akurat taka restauracja i baza mieszkalno-turystyczna. Dobra, a my śmigamy sobie, idziemy. Tu oczywiście jakby czasem
Tutaj o pierogi domowej roboty, ruskie z kapustą 3 dychy, stawy rybne.
jest i ono. I wchodzimy na plażę. Fale są, turyści też. Także idziemy. No i tak się prezentuje ten zakupiony dorsz. Jacek już tutaj pałaszuje.
Ale wieje dzisiaj.
Weź to.
O, mamy bułkę i sobie zajadamy. Dobra? Ciepły, ale pycha.
No.
Ale dobry. Bardzo smaczny. To myślę, że tak na tą chwilę tyle. Zobaczymy, co tam będzie dalej. Ja najwyżej później zrobię zakończenie.